I jeszcze możecie spytać, no ale Ashanti, czemu właściwie ma służyć ten wytrysk? Otóż nie pełni on jednoznacznie określonej funkcji biologicznej, ale istnieje kilka teorii dotyczących jego roli. W przeciwieństwie do męskiego wytrysku, który ma wyraźny cel reprodukcyjny, kobiecy wytrysk wydaje się mieć bardziej seksualne, ochronne, ewolucyjne znaczenie. Chroni układ moczowo-płciowy, bo ma działanie antybakteryjne. Płyn zawiera enzymy, które pomagają w ochronie cewki moczowej przed infekcjami. Czyli jak możecie sobie wyobrazić, przepłukuje tą cewkę moczową. Może się ona wtedy oczyszczać, co zmniejsza ryzyko infekcji dróg moczowych. Działa podobnie jak oddawanie moczu po stosunku. To też zalecam moim klientkom. Kolejna funkcja to wzmocnienie doznań seksualnych. Niektóre kobiety doświadczają intensywniejszych orgazmów w połączeniu z wytryskiem, ale podkreślam, że to niektóre kobiety. I istnieje też taka teoria, że kobiecy wytrysk mógł mieć pierwotny związek z reprodukcją, na przykład pomagać w przepłukiwaniu się pochwy po stosunku, by ułatwić wybór najlepszej spermy, podobnie jak w niektórych mechanizmach u zwierząt. No i sam wytrysk w kontekście ewolucji mógł zwiększać atrakcyjność kobiety dla partnera. A czemu powiedziałam, że sam wytrysk? Otóż dlatego, że kobieta może doświadczyć wytrysku bez orgazmu. Tak, tak, panowie, wy też tak możecie. Choć pewnie mało kto o tym wie, bo często te dwa zjawiska występują razem. Ale nie musi tak być. I to też nie oznacza, że coś jest z wami nie tak. I pozwólcie, że nie będę teraz rozwijać tego tematu, bo muszę powoli płynąć do brzegu. Chciałam jeszcze wspomnieć, jakie odczucia może mieć mężczyzna podczas kobiecego wytrysku. Oprócz możliwej zwiększonej satysfakcji z tego powodu, jeżeli partner zna to zjawisko, to jeszcze od strony fizycznej. Wiadomo, występuje dodatkowe nawilżenie, mężczyzna może poczuć nagłe zwiększenie wilgotności i ciepła. A jeżeli wytrysk jest obfitszy, to zaczyna spływać po skórze, wręcz po udach i wtedy nie tylko on jest mokry na zewnątrz, ale również kobieta. Natomiast w trakcie samego wytrysku mężczyzna może odczuć delikatne pulsowanie i skurcze, bo kobiecy wytrysk często towarzyszy intensywnym skurczom mięśni pochwy i dna miednicy, co może dawać mężczyźnie uczucie masażu człowieka. Z tym miłym akcentem zakończę.